Chciałbym skomentować wydarzenie, które poruszyło wszystkich na terenie naszego kraju, mianowicie osoba, która dokonała zbrodni na tle politycznym, ze względu na opinię biegłych specjalistów opuściła zakład karny poprzez odniesienie się do tej opinii, że odbywanie kary w warunkach więziennych dalsze jest niemożliwe, po czym ten skazany dokonał licznych czynów związanych z ujawnieniem swojej agresywności i w efekcie finalnym został umieszczony w domu opieki społecznej. Chciałbym pokazać jako filozof prawa działania, które podważają to prawo jako system nielogiczny, a wszystko, co w prawie jest nielogiczne, jest aberracyjne w sensie aksjologicznym, czyli jest chore. Prawo chore, jak mówił Kant, to chory umysł, który tworzy chore wytwory kulturowe. Prawo powinno być królestwem ducha, a nie królestwem badziewia. Pierwsze badziewie tego systemu w zakresie archaizacji prawa i patologii prawa polega na tym, że jeżeli mamy zakłady karne dla osób wymagających szczególnych środków leczniczo-wychowawczych, to każdy jedno, powinniśmy mieć wykaz jednostek chorobowych, które podlegają leczeniu w warunkach odbywania kary pozbawienia wolności. Czyli krótko mówiąc, jeżeli my tworzymy specjalny profil jednostek penitencjarnych, w których mogą odbywać karę osoby cierpiące na choroby somatyczne, choroby psychiczne bądź stan zaburzonej osobowości, to powinien być wykaz, który daje biegłym psychologom i psychiatrom określenie, że on może odbywać karę w warunkach kary pozbawienia wolności. Dzisiaj mamy określenie bardzo ramowe, ogólne, za którym nie idzie żadne rozwiązanie związane z dobrostanem zdrowia w odniesieniu do jednostek chorobowych, które mogą w warunkach popełnionego czynu być potraktowane jako zasługujące, iż osoba popełniająca ten czyn w tym stanie może odbywać karę pozbawienia wolności. Jeżeli natomiast nie mamy takich jednostek, które na skutek, mam na uwadze nie stany zaburzeń osobowości, tylko choroby psychiczne bądź ciężkie choroby psychiczne, to prawo wyraźnie mówi, że wtedy nie mamy możliwości poczucia winy, człowiek nie wie, co czyni, nie umie pokierować swoim postępowaniem, w związku z tym mamy środki zabezpieczające.
Zwracam uwagę, że to jest inny rodzaj sankcji penalnej. Co innego jest kara pozbawienia wolności, co innego są środki zabezpieczające, co innego są środki probacji jeszcze nierozbudowane, pomimo że sobie usta wycieramy tą kategorią, i mamy do czynienia jeszcze środki karne, prawda, jako nowa klasa sankcji, prawda, określonych w kodeksie karnym materialnym. Środki zabezpieczające to jest szpital psychiatryczny, w którym człowiek jest umieszczany do czasu, kiedy ta choroba psychiczna trwa. Jeżeli ona będzie trwała stale, to człowiek do garsonki dębowej w pozycji wyprostowanej, prawda, będzie tam przebywał i zostanie z pokoju tego y, zakładu rezydencjalnego i systemu rezydencjalnego wyprowadzony. Mogę jeszcze wskazać na jeden w świecie przykład, kiedy mamy do czynienia z pewną sytuacją diagnozy i prognozy kryminologicznej, gdzie mamy do czynienia z sytuacją mieszaną, pewnego, pewnej sytuacji pośredniej pomiędzy zaburzeniem ostrym osobowości a stanem choroby psychicznej. Trudno człowieka rozebrać statycznie na części i przechylić szalę w kierunku choroby psychicznej czy w kierunku zaburzenia osobowości, bo coś może być na pograniczu, tak jak wskazuje logika, stan pośredni. Wtedy mamy do czynienia z specjalnymi zakładami, które powinny mieć charakter zakładów rezydencjalnych, tak zwane zakłady obserwacyjne, które także czas ich, czas odbywania w nich przebywania powinien być wliczony do czasu odbywania kary, co stoi na przeszkodzie rozbudowy systemu rezydencjalnego. Tylko trzeba kierować się wiedzą, która zostaje przelana, tak jak mówił profesor Kotarbiński, na myślenie w oparciu o konkretyzm, czyli realizm. Konkretyzm u, u profesora Kotarbińskiego czy filozofa Bretano, włoskiego uczonego, ma osiem faz. Nie będę tutaj edukował o filozofii konkretyzmu, może przy innej okazji, ale ten konkretyzm, czyli realizm, pokazuje, że każde działanie powinno mieć charakter rzeczy, bytu i ciała. Czyli jeżeli mamy do czynienia Z układem A i układem B, to może być układ pośredni pomiędzy A i B. W związku z tym mamy kary, mamy kary, mamy inne typy sankcji, w tym środki zabezpieczające, oraz jeżeli mamy coś pomiędzy A i B, może być to środek pomiędzy karą a pomiędzy szpitalem obserwacyjny do czasu wykonania w długim okresie katamnezy pięcioletniej czy dziesięcioletniej, wliczanej oczywiście do okresu odbywania skazania, tej właśnie obserwacji psychopedagogicznej czy podyktowanej warunkami zarówno ochronnymi, jak i warunkami leczniczymi. I to jest jedno. I drugie, proszę Państwa, na co chciałbym w tym przykładzie zwrócić uwagę, to przede wszystkim na skandaliczny stan wiedzy biegłych sądowych orzekających w sprawach, kiedy ktoś występuje o przerwę kary albo o odroczenie wykonania kary, czy różną instytucję w prawie materialnym przewidzianą, patrz umorzenie, zawieszenie, zwolnienie, ze względu na stan zdrowia. Wtedy z listy sąd penitencjarny, bądź w wypadku tutaj e, mamy do czynienia z sądem na podstawie krajowego prawa, czyli penitencjarnego, sąd powołuje biegłego, ponieważ sędzia nie jest psychiatrą ani lekarzem, sędzia jest prawnikiem, w oparciu o literę prawa ma rozstrzygnąć stan faktyczny, który prezentuje mu w tym wypadku biegły sądowy. No i biegły sądowy powinien skierować takiego pacjenta na oddział psychiatryczny, powinien skierować go na długoterminową czy określoną e, obserwację, żeby określić swoje rozpoznanie, nie w oparciu o papiery, nie w oparciu o manifestację w zakładzie karnym. Nie mam wiedzy dogłębnej, nie będę się wypowiadał w oparciu o jakie przesłanki, czy oddzielną obserwację, czy w oparciu o manifestację w tymże zakładzie karnym została podjęta opinia, ponieważ trzeba mówić rzetelnie i odpowiedzialnie. Natomiast mam wiedzę jako osoba, która jako prawnik, profesor prawa, penitencjarysta, wielokrotnie edukowałem lekarzy psychiatrów z Instytutu Sobieskiego, gdzie także założyłem jako protoplasta Polskie Towarzystwo Suicydologiczne, ponieważ psychologowie psychi- i psychiatrzy mają bardzo minimalną wiedzę w kategoriach systemu więziennego odbywania kary. W związku z tym albo nie mają w ogóle stażu w klinikach penitencjarnych, albo w ogóle nie mają stażu zakładowego, które w, w, które pozwoliłyby określić, na ile stan dobrostanu zdrowia osoby warunkowany typem osobowości maskuje przystosowanie do warunków izolacji, a na ile jest to ostry stan deprywacji, który bez względu na izolację będzie manifestował agresję i przemoc. Ja chcę powiedzieć, że każdy człowiek ma agresję i przemoc, bez względu na chorobę psychiczną, stan zaburzonej osobowości. W związku z tym każdy człowiek ma jakąś osobowość i każdy człowiek warunkuje się określonymi zachowaniami i postawami. I każdy ma na poziomie instynktu samozachowawczego pewną wrogość zewnętrzną i agresję zewnętrzną w sytuacji, prawda, pewnych elementów y, y, uwarunkowań cywilizacyjno-kulturowych. Jeżeli te uwarunkowania cywilizacyjno-kulturowe, prawda, nie będą tworzyły mechanizmu ochronnego, odpornościowego, yy, prawda, układu immunologicznego, to ten atak może być bardzo agresywny i ta przemoc może być bardzo wyraźna. W związku z tym dzisiaj biegły sądowy musi uruchomić narzędzia w zakresie pomiaru agresji i przemocy jako elementu zaburzonego stanu osobowości bądź choroby psychicznej, bądź przy elementu cywilizacyjno-kulturowego u każdego, który ewentualnie zdradza ten fenomen zewnętrznego jak gdyby działania, które na poziomie oceny i wartościowania wzbudza podejrzenie co do poczytalności i braku możliwości pokierowania swoim postępowaniem. Skąd inąd może on być wyzwolony elementem maskowania, może być elementem buntu cywilizacyjno-kulturowego, nie zawsze musi być elementem choroby ciężkiej psychicznej, warunkującej potrzebę izolacji. To tak na poziomie braku dzisiaj specjalistów w tym zakresie, braku rozeznania sądów co do listy biegłych psychiatrów mających wiedzę psychologii penitencjarnej. Dobrze, że jest Wyższa Szkoła Akademii Wymiaru Sprawiedliwości, która powinna także edukować w tym zakresie, żeby pogłębiać tą wiedzę i budzić jak gdyby rozszerzony profesjonalizm u zwykłych funkcjonariuszy czy pracowników aparatu penitencjarnych po to, żeby oni umieli kierować takimi sprawami.
Natomiast zwracam uwagę jeszcze na trzeci element, który wzbudził mój niepokój. To jest element wynikający z tej drugiej przesłanki, kiedy biegły kieruje osobę, która zdaniem jego nie ma możliwości pokierowania postępowaniem i rozeznania swojego czynu, do systemu opieki społecznej. Ja chcę powiedzieć, że system opieki społecznej to nie jest system, który jest ukierunkowany do osób, które mają odbyć sprawiedliwą karę. To jest system osób, którym należy udzielić wsparcia i pomocy w wyniku ze względu na dobrostan zdrowia, ubóstwo socjalne czy warunki połączonego niedowładu socjalnego, ekonomiczno-finansowo-zdrowotnego. To nie ma nic wspólnego z procesem odbywania sprawiedliwej kary. Skoro system nie radzi sobie z możliwością odbycia sprawiedliwej kary, to system dzisiaj tworzy aberrację i kieruje tych, którzy powinni je odbywać w systemie sprawiedliwego karania, do systemu sprawiedliwości społecznej. Co się dzieje? Że jeden i drugi system staje się dysfunkcjonalny. Mamy do czynienia z patologią polityki społecznej. Najwyższy czas, by prawo pełniło funkcję drogowskazu, uporządkowania, wsparcia pomocy, rehabilitacji, wyrównania strat, sprawiedliwej kary dla przestępców, dla osób, które cierpią z powodu określonych zaburzeń osobowości czy chorób psychicznych, do określonych instytucji, jak środki zabezpieczające, szpitale psychiatryczne, zakłady przejściowe czy domy pomocy społecznej. Zakład czy jednostka, która nie jest do tego powołana, a ma przyjąć pacjenta ze względu na to, że system, który do tego jest powołany, nie może tego wykonać, tworzy element wartościowania patologicznego i doprowadza do dezintegracji prawa i całej polityki społecznej. Dziękuję.